Na pewno e, ta pozycja bramkarza na przestrzeni lat, myślę, że ona się najbardziej zmieniła, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o, o, o ewolucję tej pozycji. Y, No coraz więcej się wymaga od bramkarzy. Bramkarz musi być e, przede wszystkim mentalnym liderem z tyłu. On musi dawać pewność siebie. E, Już musi też być zawodnikiem z pola, który nie tylko broni, ale też rozgrywa. No i finalnie nie zapominajmy też o najważniejszym, czyli jednak bramkarz też musi, e, musi bronić bramki. E, Także ta pozycja jest bardzo wymagająca. No i też y, umiejętności takie zarządzania zespołem. To też jest ważne. To też do tych umiejętności mentalnych można, można y, y, przyporządkować. E, Także na pewno jest ta pozycja wymagająca, no ale ten nacisk na tą grę nogami z roku na rok jest coraz większy. Ten y, trend się coraz bardziej zwiększa. Tego się wymaga od bramkarza. Myślę, że tutaj mam pewien handicap, ponieważ ta gra nie, nie, nie sprawia mi problemu, ta gra nogami, zwłaszcza tutaj w drużynie u trenera, u trenera Niedźwiedzia, gdzie tutaj jest duży nacisk na to. Yy, trener ma swój styl, trener ma swój pomysł na to i, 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 i my to mamy realizować i myślę, że to jest naprawdę skuteczne.